Ta praktyka powstała we współpracy z polską marką Sundose, jedyną firmą, która zajmuje się personalizowaną suplementacją. Cześć kochani, tutaj Gosia, witam Was serdecznie na porannej jodze, która mam nadzieję nieco rozbudzi Wasze ciało zaspane i zaspany umysł. Będziemy troszeczkę się rozciągać i wzmacniać. Zaczniemy sobie od siadu na piętach. Siadamy wygodnie, rozciągniemy przy okazji grzbiety stóp, rolujemy sobie ramiona w górę i do dołu. Na koniec zostawiamy je w dole, dłonie możemy położyć na udach i zamykamy oczy. Obserwujemy swoje ciało, obserwujemy swój oddech i obserwujemy swój umysł. Taka chwila dla nas o poranku. Jak się czujemy obecnie, fizycznie, emocjonalnie? Bierzemy sobie spokojny, długi wdech. Rozluźniamy wydech. I jeszcze jeden spokojny, długi wdech. I rozluźniający wydech. Pomalutku otwieramy oczy i zaczynamy od rozciągania naszych stóp, więc odchylamy się do tyłu, tak żeby nasze grzbiety stóp się rozciągnęły. Podnosimy kolana na moment, a następnie podwijamy palce stóp, siadamy sobie na piętach i zaczynamy tutaj od mobilizacji, czyli kręcimy jak największe koła naszymi rękoma, ramionami. Najpierw do tyłu, mocno ręce w górę i do tyłu. Wdech w górę, wydech tył i dół. A następnie pomalutku zmieniamy sobie kierunek i to samo, czyli kręcimy na drugą stronę, do przodu. Jak największe koła od naszych ramion. Jeszcze wdech, duże koło i na wydechu ręce do dołu. Pięknie, na wdechu podnosimy biodra, otwieramy mocniej klatkę piersiową, a na wydechu przechodzimy sobie powolutku do klęku podpartego. W klęku podpartym zaczynamy kręcić jak największe koła naszymi biodrami, naszym całym tułowiem. Możemy też uruchomić głowę, jeśli mamy taką ochotę. Chodzi o to, żeby troszeczkę tutaj dać sobie więcej swobody, żeby to nie był taki wymuszony ruch, tak jak czujemy. Spokojnie przy tym oddychamy, zmieniamy sobie kierunek i kręcimy na drugą stronę. To mogą być większe bądź mniejsze koła, tak jak czujemy.
I powolutku wracamy do klęku podpartego, podwijamy palce stóp i idziemy do psa z głową do dołu. Wydłużony kręgosłup, możemy sobie ugiąć jedną nogę w kolanie i drugą, tak jak czujemy. Jeśli mamy na to oczywiście ochotę, możemy zostać nieruchomo, mieć obie nogi ugięte w kolanach, nie muszą być od razu proste, zwłaszcza o poranku. Spokojny wdech, spokojny wydech i przechodzimy sobie na początek maty. Stopy mniej więcej na szerokość bioder, zostaniemy sobie przez moment w takim luźnym skłonie. Dłonie możemy mieć albo zaczepione na łokciach, albo też możemy je zapleść za plecami. Też tak, jak po prostu czujemy. Każdego poranka może być inaczej. Powolutku rozluźniamy ręce i rolujemy sobie powoli kręgosłup do stania, nie śpiesząc się. Wyciągamy ręce w górę na wdechu i na wydechu opuszczamy do dołu. Chwytamy sobie teraz za łokcie i delikatnie przechylamy ciało na jedną stronę, rozciągając ten drugi bok. Uginamy nogi w kolanach i powolutku idziemy sobie do dołu, kręcąc takie duże koło. Całym naszym tułowiem wchodzimy w górę z drugiej strony. I jeszcze do dołu. Na wdechu idziemy w górę. I jeszcze do boku na wydechu, mięciutkie kolana, ugięte nogi. I z powrotem w górę. Wdech i na wydechu na drugą stronę to samo, czyli kręcimy teraz koła w drugą stronę. Chcemy na wydechu nieco puścić ciało, rozluźnić je, a na wdechu, kiedy jesteśmy w górze, bardziej wydłużyć kręgosłup. I jeszcze jedno. Pięknie i powolutku rozluźniamy ręce. Z powrotem ręce w górę na wdechu, na wydechu do dołu idziemy do skłonu. Luźna głowa, rozluźniony kręgosłup. Spokojny oddech. I powolutku stąd przechodzimy z powrotem do psa z głową do dołu. Długi kręgosłup. Na kolejnym wdechu prawa noga idzie w górę. Na wydechu odkładamy od zewnętrznej strony naszej prawej dłoni. Lewe kolano na macie i ponownie <laughs> zaczynamy kręcić koła. Dzisiaj dużo kręcenia. Zaczynamy kręcić koła od naszego biodra. Chcemy, żeby się troszeczkę otworzyło. Też tak jak czujemy, 3 kółeczka w jedną, 3 w drugą, mniejsze bądź większe, w zależności od tego, czego potrzebuje dzisiaj nasze ciało.
Pięknie. Następnie zostajemy na lewej dłoni, lewe kolano w górę i prawa ręka w górę do skrętu kręgosłupa. Zostaniemy tutaj przez moment. Odpychamy się od lewej dłoni, robimy długi wdech. Na wydechu prawa ręka teraz na matę, a lewą unosimy, otwieramy biodra. Zostajemy też przez moment. Nisko na nogach. Spokojnie oddychamy, ale też głęboko. I jeszcze jeden wdech. I na wydechu dłoń idzie z powrotem na matę, a my powolutku wracamy sobie do psa z głową do dołu i robimy lewą stronę od razu. Lewa noga w górę na wdechu, na wydechu od zewnętrznej strony naszej lewej dłoni. I prawe kolano na macie, zaczynamy kręcić koła biodrami w jedną i w drugą stronę, większe bądź mniejsze, tak jak czujemy. I pamiętajcie, że każdego dnia może być inaczej, to jest fantastyczne. Każdy dzień może wyglądać inaczej. I teraz z powrotem prawe kolano w górę, zostajemy na prawej dłoni, lewa ręka w górę do skrętu kręgosłupa. Na moment. Odpychamy się od prawej dłoni, robimy długi wdech. Na wydechu opuszczamy lewą dłoń na matę, unosimy teraz prawą i otwieramy biodra. Zostajemy tutaj też przez moment, tak jak poprzednio. Jesteśmy nisko na nogach, klatka piersiowa jest jak najbardziej otwarta. Bierzemy długi, piękny wdech i na wydechu schodzimy z powrotem do dołu. I teraz dołączamy sobie prawą nogę do lewej na początek maty i siadamy w malasanie. Czyli kolana są na zewnątrz, klatka piersiowa otwarta, możemy połączyć razem dłonie. Całe stopy są na macie, palce stóp na zewnątrz. Jeżeli nie jesteśmy w stanie mieć całych stóp na macie, pięty mogą być w górze, nic złego się nie stanie. Spokojny wdech, spokojny wydech. Jak to dobrze otworzyć z rana biodra. Wchodzimy z powrotem do skłonu, rozluźniając kręgosłup, a następnie przechodzimy sobie do deski albo półdeski, schodzimy do dołu, pies głową do góry albo kobra na wdechu i na wydechu pies głową do dołu. Pięknie wyciągamy kręgosłup, wydłużamy wszystko, biodra wysoko, wysoko w górę, rozciągamy się na koniec, robimy długi wdech i luźny wydech.
A następnie opuszczamy kolana na matę, dajemy sobie je troszkę szerzej, idziemy do pozycji dziecka, biodra odkładamy na pięty, a ręce zostawiamy w dole, możemy sobie je połączyć i przenieść za głowę, tak żeby bardziej otworzyć tutaj jeszcze ramiona, otworzyć pachy, rozluźnić troszkę ciało, ale jednocześnie dodatkowo coś mu zapewnić. Więc ręce umieszczamy za głową, łokcie są jak najdalej, czy też jak najbliżej przedniej krawędzi maty. Zostajemy sobie tutaj przez moment, spokojnie oddychamy. Długi wdech, długi wydech. A następnie powolutku rolujemy kręgosłup do siadu, może być to siad na piętach. Zamykamy od razu oczy. Możemy też zrolować ramiona, tak jak na początku praktyki. Ponownie odkładamy dłonie na nasze uda albo na kolana. Oddychamy spokojnie. Obserwujemy swoje ciało, swój umysł. A następnie odkładamy dłonie na naszym serduszku. Mówimy sobie coś dobrego, coś miłego i dziękujemy sobie za wspólną praktykę. To będzie dobry dzień. Namaste. Dziękuję Wam, kochani, za tę króciutką poranną praktykę. Mam nadzieję, że Was troszeczkę rozruszała, może też rozgrzała, mnie przynajmniej tak, bo było też bardzo ciepło. Mam nadzieję, że będziecie wracać do mnie często, bo takie nawet 10 minut o poranku to jest naprawdę bardzo, bardzo dużo dla naszego ciała. Ściskam Was, kochani, życzę wszystkiego dobrego, pięknego dnia. Pa, pa. I raz jeszcze dziękuję Sundose za zmotywowanie mnie do nagrania tej porannej praktyki. Pamiętajcie, że w przypadku aktywności fizycznej niezwykle ważna jest również świadoma suplementacja, a Sundose zapewnia nam taką skrojoną na miarę naszych potrzeb, bo jako jedyny suplement jest personalizowany na podstawie wywiadu medycznego i badań krwi. W opisie pod filmem znajdziecie link do strony, na której można wypełnić wywiad zdrowotny i sprawdzić swój osobisty skład Sundose.